W tej chwili w Niemczech trwa debata na temat stanu koniunktury i dyskusja, czy ten wolny wzrost gospodarczy jest chwilowy czy długoterminowy, a w żargonie nazywamy to cykliczny czy strukturalny. Taka debata toczyła się w Niemczech na początku lat 2000 i również wtedy koniunktura była bardzo słaba. Niemcy wybrnęły z tego dzięki reformom rynku pracy, ale również dzięki rozszerzeniu Unii Europejskiej. Niemieckie firmy zyskały dostęp do milionów tanich pracowników, którzy przyjeżdżali do Niemiec, a wcześniej również udawało się przenosić produkcję do środkowej Europy. Dodatkowym motorem wzrostu wówczas była również globalizacja, otwarcie na Azję. Ze słabej koniunktury Niemcy odbiły się do roku 2010 i znowu mówiło się o cudzie gospodarczym w Niemczech. Dzisiaj jesteśmy w podobnym punkcie. Mówi się, że Niemcy są w stagnacji i zbyt szybko się z niej nie wybiją. Problemy to wysokie podatki, niska dostępność pracowników, niska innowacyjność gospodarki, mało cyfrowych gigantów w porównaniu do na przykład Ameryki, niskie inwestycje. Niemcy mało inwestują. I trwa debata, i poszukiwanie jakiejś recepty. Jednym ze sposobów jest powtórka tego, co Niemcy zrobiły wiele lat temu, czyli wyjście z aktywnością gospodarczą na tańsze rynki. W Polsce wciąż koszty pracy wynoszą 1/3 tego, co w Niemczech. To jest szansa dla obu gospodarek i obu krajów. Przenoszenie produkcji bliżej granic to jest szansa i dla Polski, i dla Niemiec. Niemcy dzisiaj mówią, że gdyby załamał się rynek chiński, to efekty dla gospodarki będą 10 razy większe niż wysadzenie Nord Streamu. Tak więc chcą przenosić produkcję bliżej swoich granic i bardzo myślą o Polsce. Krótkoterminowo mają problem, ale zastanawiają się nad długoterminowymi rozwiązaniami, które mogą być korzystne zarówno dla Polski, jak i dla Niemiec. Zakładamy, że w najbliższym czasie ta koniunktura w Niemczech będzie słaba. Gospodarka będzie się wahać między stagnacją a recesją.
Co oznacza, że również nasz wzrost gospodarczy będzie niski. W Polsce również zatarł się główny motor wzrostu, jakim była konsumpcja, więc najbliższy czas to jest okres stagnacji w Niemczech i raczej niskiego wzrostu gospodarczego w Polsce. 2,5, może 3%. Ale przed obiema gospodarkami są spore szanse i jeżeli uda się je wykorzystać, to możemy wrócić do dobrej koniunktury. Dzięki własnym siłom, ale również nowym inwestycjom z zachodniej Europy. Krótko mówiąc, perspektywy najbliższe są słabe dla Niemiec i umiarkowanie i niezbyt ciekawe dla Polski. Koniunktura się poprawi, ale będziemy rosnąć w tempie 2,5-3%. Dalsze perspektywy są bardziej obiecujące, ale wymagają otwarcia się na współpracę między tymi krajami.